Hej, jestem właśnie w moim schronie. Na zewnątrz czeka na mnie chmara zombiaków. Na szczęście nie mają szans przebić się przez mój wielopoziomowy właz. Dla jasności, całe przejście jest zaminowane i owinięte drutem kolczastym, czego nie mogę wam teraz pokazać. Problem jest taki, że nie wiem, ile jeszcze to potrwa, a ja nie zamontowałem sobie tutaj toalety. W każdym razie. Pamiętacie tego survivalowego sandboxa, nazwanego na cześć tego rogalika z nadzieniem? Tak wyglądał 11 lat temu. A tak wygląda teraz. Uważajcie, kogo nazywacie brzydkim, bo brzydkie kaczątko może wyrosnąć na pięknego łabędzia. Łabędzia w wersji 1.0. Okej, może z tym pięknym łabędziem trochę się zagalopowałem, ale 7 Days to Die, do którego wróciłem po wielu, wielu latach, zaskoczyło mnie absolutnie wszystkim. Oto 7 Days to Die w 2024 roku i oto ja, próbujący przetrwać nie tyle atak hordy zombiaków, co nagły atak biegunki i infekcji. Wytłumaczę wam później. W 7 Days to Die grałem szmat czasu temu i zapamiętałem je jako biedniejszą wersję Minecrafta z zombiakami na pierwszym planie. Kompletnie zapomniałem o tym, że 7 Days to Die w 2013 roku było naprawdę wielką sprawą, której chyba nikt się nie spodziewał. Studio The Fun Pimps, którego historia zaczęła się od 7 Days to Die właśnie, to dzieło dwóch braci, Joela i Ricka Wenika oraz Christiana Langa. Joel miał już doświadczenie w game devie, pracując chociażby nad Duke Nukem 3D czy Shadow Warriorem. Uzbierali w 2013 roku na Kickstarterze aż 500 tysięcy dolarów na rozwój gry. W tym samym roku 7 Days to Die trafiło do programu Steam Greenlight, dzięki któremu niezależni twórcy mogli zaskarbić sobie uwagę użytkowników platformy, a następnie wypuścić swoją grę na Steamie. Po niecałym miesiącu 7 Days to Die było już na pierwszym miejscu zielonego światła Steama. Miało prawie 60 tysięcy głosów na tak. Projekt śledziło ponad 5 tysięcy osób i tyle samo dodało go do ulubionych. Pod koniec 2013 roku gracze dostali pierwszą grywalną wersję i wyglądała ona tak. Świat jest zbudowany z wokseli, zbieramy brońki i surowce, mamy do dyspozycji prosty crafting, zabijamy szwendające się zombiaki, budujemy bazę i siódmego dnia naciera na nas horda. W sumie dość prosty, ale zabawny koncept. Coś jak połączenie Minecrafta i Orcs Must Die, chociaż twórcy ujęli to w ten sposób.
What if Fallout meets Minecraft meets The Walking Dead all had a baby? That would be this game.
Nie da się jednak ukryć, że graczom szalenie popularnego w tamtym czasie Minecrafta wyjątkowo podobać mogła się wizja przeniesienia znajomych elementów, z których The Fun Pimps uczyniło esencję cyklu dnia i nocy, który wymusza na nas znalezienie lub zbudowanie sobie schronienia i zapewnienie sobie źródła światła. Zupełnie tak jak w Minecrafcie zmierzch wiąże się z niebezpieczeństwem, większą ilością zombie, które przy okazji stają się silniejsze i bardziej agresywne. Szczerze mówiąc, ten dreszczyk emocji i presja czasu to było coś, co kupiło mnie w Minecrafcie i co potem kupiło mnie też w 7 Days to Die. I wydaje mi się, że nie byłem w tym wrażeniu odosobniony. Ale przenieśmy się parę ładnych lat później, do początku lipca tego roku. To właśnie wtedy po wielu latach wróciłem do 7 Days to Die i co to była za podróż? Zabiorę was na nią krok po kroku.
Odpalam kreator postaci. Oh my god, co to ma być? To wygląda jeszcze gorzej, niż to zapamiętałem. Czy ta gra nie tyle stoi w miejscu od ponad 10 lat, co zaliczyła graficzny regres? Okej, może dalej będzie lepiej. Tego się nie spodziewałem. Czy ja odpaliłem Rusta? Całkiem nieźle. Nie jest to może najpiękniejsza gra, jaką widziałem, ale w takim razie nie da się odmówić bardzo długiej drogi, jaką przeszło 7 Days to Die. Czuję się tak zszokowany, że sprawdzam, czy na pewno nie mam fałszywych wspomnień co do tego, jak 7 Days to Die wyglądało kiedyś. Oglądam stary gameplay. Nie mam. Wow! Wita mnie list od jakiegoś typa. Ewidentnie chce, bym poczuł się w tym grajdołku bezpiecznie. Obiecuje przeprowadzić mnie przez kilka podstawowych czynności. Biję więc z piąchy trawę. Konstruuję śpiwór, zbieram drewno i kamienie. Tworzę kamienną siekierkę, maczugę, łuk, strzały. Wykonuję każde z zadań sumiennie. Ostatnim z nich jest dotarcie do osady handlarza. Czyli jednak nie jestem tutaj sam. Miło. Po drodze zahaczam o jakiś opuszczony dom. Nie jest tu za przyjemnie. Da się wyczuć napięcie. To mój pierwszy kontakt z zombie. Zabijam wszystkich nieproszonych gości, a następnie biorę pod pachę wszystko, co może mi się przydać. Tyle, że nie mam jeszcze zielonego pojęcia, co może mi się przydać. Docieram do fortecy handlarza. Wygląda jak Joel z The Last of Us, gdyby sprawy potoczyły się inaczej. Kto ma wiedzieć, ten wie. Co? Nazywa się Joel? To już chyba perfidne nawiązanie. Oprócz tego, że jak na moje oko Joel ma samą drożyznę, ma dla mnie robotę. Mam oczyścić obszar. Jak się domyślam, z zombiaków. Cel znajduje się stosunkowo blisko, niecałe 400 metrów od bazy. Po miłym spacerku docieram na miejsce, wlatuję, mówiąc kolokwialnie, z pałą i próbuję stłuc delikwentów. To będzie pestka. Ku mojemu zaskoczeniu dostaję srogi oklep. Okazuje się, że to zadanie jest dużo trudniejsze, niż myślałem. Co chwilę się męczę, nie mogę nawet uniknąć ciosów. Coś jest nie tak. Ginę. Dopiero teraz, przeglądając nagrania, widzę, że w trakcie walki nabawiłem się wstrząśnienia mózgu, rozcięcia, złamania ręki, a wchodząc do walki miałem już poważnie stłuczone kolano, infekcję i jakby tego było mało, biegunkę. Skąd to wszystko? Jeśli chodzi o tę ostatnią przyjemność, musiałem dokładnie przejrzeć materiały. Okazało się, że podczas szabrowania pierwszego domu zjadłem nadpsutą kanapkę. Infekcja to zapewne dzieło zadrapania przez umarlaka, a stłuczenia musiałem nabawić się podczas jakiegoś upadku. Zupełnie nie byłem tego świadom, nawet nie zwróciłem uwagi na te wskaźniki. A jak przekonacie się o tym później, dbanie o siebie w 7 Days to Die w pełnym tego słowa znaczeniu trzeba traktować bardzo poważnie, inaczej zamienicie swoją grę w koszmar. Tak frywolne podejście, przynajmniej na samym początku, po prostu się nie sprawdza i jest to twarda i bolesna lekcja pokory. Na tyle nieprzyjemna lekcja, że w akcie gniewu postanawiam zrobić nowego save'a. Biorę od handlarza inne zadanie, tym razem polegające na znalezieniu paczki w opanowanym przez zombie domu, co zajmuje mi mnóstwo czasu, bo okazuje się, że jest nieźle schowana. Gdy docieram na miejsce, okazuje się, że jest prawie północ, a sklep jest już zamknięty. Miałem nadzieję, że będę mógł w tej fortecy spędzić noc, ale oczywiście byłoby to zbyt proste. Kładę więc kilka bloków i czekam na nich do świtu.
Ten dźwięk to miód na moje uszy. Oznacza, że zaczyna się dzień drugi. Mając w pamięci traumatyczną pierwszą noc, kolejny dzień postanawiam podporządkować robieniu zadań od handlarza i budowaniu schronienia. Taka jest teoria. Praktyka jest natomiast taka, że już drugiego dnia mam stłuczenie kolana, coraz poważniejszą infekcję, głoduję i chce mi się pić. To sprawia, że moja wytrzymałość regeneruje się coraz wolniej, a każdy ruch mnie męczy, więc muszę robić sobie przerwy dosłownie co chwilę. Wlokę się jak żółw, ten dzień jest szalenie trudny. A sprezentowali mi go twórcy, rozpoczynając w 2019 roku serię aktualizacji dodających mnóstwo rozmaitych stanów zdrowotnych. Od tamtego momentu to nie zombiaki są największym przeciwnikiem. Są nim urazy, choroby, głód i pragnienie. Takie skręcenie, którego nabawić możemy się na przykład podczas upadku z wysokości, często nawet stosunkowo niedużej, może powodować, że każdy większy ruch tylko wydłuża czas regeneracji, więc albo czekamy w miejscu, albo robimy coś statycznie, na przykład wydobywamy zasoby albo kraftujemy. Jeśli przydarzy nam się rozcięcie, warto mieć pod ręką bandaż. Dysenteria może nas dopaść po zjedzeniu czegoś nieświeżego. Tutaj sprawdzi się herbatka z nawłoci. Złamanie wymaga szyny albo gipsu. Osłabienie witamin. Skrajna infekcja sprawia, że jeden drobny ruch kosztuje nas całą energię. Nie wyleczy się sama. Potrzebujemy antybiotyku, ale jak go zdobyć, kiedy ledwo możemy się ruszać? Można go wytworzyć, ale trzeba mieć mocno rozwiniętą wiedzę w dziedzinie medycyny, którą pogłębiamy czytając czasopisma. Te z kolei albo kupimy od handlarza, albo znajdziemy gdzieś podczas szabrowania. W każdym razie stan rzeczy jest taki, że mam rozwijającą się infekcję i jest ze mną coraz gorzej. Nie dość, że muszę uważać na siebie w prawdziwym życiu, dokładnie to samo serwuję sobie w grze. Dlaczego ludzie sobie to robią? Dlaczego ja sobie to robię? Robię zadania nie tyle po to, żeby dostać coś nowego, fajnego, co zdobyć kasę od handlarza na antybiotyk, który mogę kupić od niego samego za 700 sztuk monet. W świecie 7 Days to Die nie ma miejsca na ludzkie odruchy. Śpieszę się, żeby zdążyć przed końcem dnia, bo codziennie asortyment jest wymieniany. Nie zapomnijmy też o zbliżającym się coraz większymi krokami dniu siódmym. Tak naprawdę, gdybym uważał, nie miał pecha, a także znał technikalia survivalu w 7 Days to Die, nie straciłbym całego pełnego dnia, który mógłbym poświęcić na rozbudowę bazy, kraftowanie albo rozwój postaci, o którym później, ale takie jest życie w postapokaliptycznym świecie. Infekcje, o czym wtedy jeszcze nie wiedziałem, można wyleczyć dość prosto, ale trzeba zareagować bardzo szybko. Najlepiej domowym sposobem, słoiczkiem miodu. Ten znaleźć można od czasu do czasu w pniakach drzew. Warto mieć pod ręką taki awaryjny słoiczek. Woda to jeszcze inna historia. Na początku jesteśmy skazani na słoiki błotnistej wody, które można znaleźć od czasu do czasu na przykład w muszli klozetowej i uwierzcie mi, to jest powód do radości, ale żeby nie nabawić się jakiegoś paskudztwa, trzeba ją najpierw przygotować. A do tego potrzebujemy ogniska i garnka. Garnek można kupić u handlarza za 600 monet, jeśli akurat go ma, albo znaleźć. Nie zawsze jest to prosta sprawa. Kolejnym stadium byłoby zbudowanie kolektora rosy, który napełnia się z czasem. Jeśli nie macie filtra do wody, który swoje kosztuje, będziecie musieli nazbieraną wodę także przygotować.
Jedzenie? Najprostszym sposobem na zaspokojenie głodu jest wcinanie surowych jajek, które znajdziemy w gęsto rozsianych gniazdach, natomiast nie są one zbyt kaloryczne, tak samo jak inne relatywnie łatwo dostępne pokarmy. Te bardziej pożywne, na przykład zwęglone mięso, do którego upieczenia potrzebujemy grilla, z kolei powodują, że chce nam się pić. Pożywniejsze i bezpieczniejsze przepisy wymagają kucharskiej wiedzy, zdobywanej w czasopismach, składników i sprzętu. Początkujący gracz będzie wcinał co popadnie, żeby tylko zaspokoić głód, czasami nabawiając się rozstroju żołądka albo odwadniając, wpadając w błędne koło dolegliwości. Gdy udaje mi się zdobyć antybiotyk i rozpocząć leczenie infekcji, moja baza jest jeszcze w bardzo surowym stanie. Przerzucam to zadanie na kolejny dzień. Nie będę zgrywał bohatera. Podejrzałem jakiś poradnik, żeby sprawdzić, jakie konstrukcje w ogóle mają sens. Okazuje się, że na początku całkiem dobrym pomysłem jest zbudowanie wysokiej platformy i umieszczenie wąskiego na jeden blok mostku, po którym poruszać będą mogły się zombiaki. Takie rozwiązanie się sprawdza z kilku prostych powodów. W pierwszych wersjach gry zachowanie mobów było bardzo mocno uproszczone i oskryptowane. Obecnie umarlaki są bardziej nieprzewidywalne i podejmują więcej decyzji, natomiast nadal nie można powiedzieć, że nie są tępe. Potrafią robić naprawdę absurdalnie głupie rzeczy w stylu tłuczenia jakichś obiektów bez szczególnego powodu albo spadania i przewracania się w totalnie dziwnych miejscach. Z jednej strony można podciągnąć to pod po prostu bycie bezmózgim zombiakiem, z drugiej po prostu ewidentnie jest to dość proste AI. Nadaje to jednak specyficzny charakter rozgrywce. Zombie będą szukać możliwie prostej drogi, żeby nas dopaść. Jeśli nie zapewnimy im do nas dostępu, zaczną tłuc naszą bazę. Przy hordzie to może okazać się spory problem. Budowa mostu z drobnymi utrudnieniami, na przykład okiennicami, które zombie będą musiały przeskoczyć, kupi nam czas. Będziemy mogli je wystrzelać, a część z nich zacznie się przepychać między sobą i zrzucać. A skoro spadają, to fajnie by było, gdyby nie miały miękkiego lądowania. Najlepiej umieścić w pobliżu drewniane zasieki albo drut kolczasty. W pobliżu bazy warto pokopać doły, które ponownie kupią nam trochę czasu i rozdzielą hordę. Życie bez choroby jest banalnie proste. Z zadumą przypominam sobie fraszkę Jana Kochanowskiego na zdrowie. Jestem szybki, gibki i sprawny i potrafię to docenić. Tylko że mam biegunkę, ale spoko. W tym momencie jestem w trakcie kolejnego zadania od handlarza i przeczesuję opuszczoną bibliotekę. To prawdziwy raj, jeśli chodzi o rozwój postaci. No właśnie, rozwój postaci. Wcześniej wspominałem o czasopismach. Faktycznie pełnią one wielką rolę w całej rozgrywce. Dzięki nim uczymy się wytwarzać nowe przedmioty, ich lepsze wersje, umożliwiają niektóre czynności, na przykład rolnictwo, poprawiają nasze umiejętności walki itd. Problem jest taki, że nie wystarczy przeczytać jednego. Do odblokowania konkretnych elementów czasami musimy przeczytać dziesiątki magazynów.
Znajdziemy je w domach i mieszkaniach, bibliotekach, sklepach i pojazdach, ale pojawiają się one losowo, więc może to być całkiem żmudne zadanie. Możemy jednak wpłynąć na większą szansę znajdowania określonych magazynów tematycznych za pomocą drzewka rozwoju postaci. Jednego z najważniejszych elementów gry decydującego o tym, czy damy radę przetrwać. Punkty umiejętności zdobywamy rzecz jasna dzięki doświadczeniu, a te zabijając zombie, zbierając surowce, budując, tym sposobem można zdobywać zaskakująco dużo expa i robiąc misje. Jestem wdzięczny za to, że udało mi się kupić latarkę montowaną na hełm. To oznacza, że noc nie jest zupełnie stracona. Chodzenie po ciemku i zbieranie surowców to średni pomysł. Można naciąć się na pałętające się umarlaki. Światło sprawia, że czuję się pewniej i widzę otoczenie. Bo widzicie, przedmioty w 7 Days to Die nie tylko można wytwarzać, można je także modyfikować. W patchu Alpha 17 w 2018 roku dodana została możliwość aplikowania modyfikatorów do przedmiotów i tak przykładowo maczugę można owinąć drutem kolczastym, co zapewni dodatkowe obrażenia, do łuku można zamontować prowadnicę do strzał, do kasku latarkę i wiele, wiele innych. Latarka sprawiła, że poczułem się tak pewnie, że o godzinie 0:45 postanowiłem zrobić nocny najazd na chatę zombie rodziny. Ogólnie nie polecam, nawet z latarką jest to dość straszne, a zombie są w nocy silniejsze niż za dnia. Potrzebowałem po prostu odrobinę więcej adrenaliny, tak jakby biegunka, z którą jeszcze się nie uporałem, nie dostarczyła mi jej wystarczająco. Za to bardzo przydatne w rozgrywce okazują się minecraftowe korzenie 7 Days to Die. Bo w końcu w tej grze naprawdę dużo budujemy i modyfikujemy otoczenie. Przykładowo drogę zombiakom w poniszczonym domu można na szybko utorować blokiem konstrukcyjnym. W misjach dotyczących dostarczenia przesyłki możemy zbudować sobie rusztowanie i przedostać się bezpośrednio do jej lokalizacji, zamiast przedzierać się przez cały dom zombie. Kiedy zdałem sobie z tego sprawę, moja gra stała się po prostu kreatywniejsza. Za to końcówka dnia zgotowała mi małą niespodziankę, mini hordę zombie, która pozwoliła mi przetestować, czy moja konstrukcja jest w stanie spełnić swoje zadanie. Przy niewielkiej grupie zombie jest ok, ale czy baza wytrzyma siódmego dnia? Jak w ogóle wygląda taki najazd? O tym miałem przekonać się już niebawem. Dzień piąty, szósty i prawie cały siódmy spędziłem na pieczołowitych poprawkach mojej bazy, dokopaniu kolejnych dołów i postawieniu dodatkowych zasieków. Dzień siódmy jest dniem wyjątkowym. I to nie tylko ze względu na najazd. Jest wyjątkowy, bo w nagrodę za dokonania dostałem od handlarza rower i zadanie, żeby odwiedzić kolejny punkt handlowy oddalony o nieco ponad 1 kilometr. Nie zdążyłem się nawet zdziwić, że w tym świecie jest więcej handlarzy, co oznacza kolejne, już trudniejsze misje z pokaźniejszymi nagrodami. Bo nie wiem, czy zdążyliście zarejestrować. Dostałem rower. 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 To oznacza, że mogę poruszać się bardzo szybko, bardzo daleko i to bez dużego wysiłku. Muszę przyznać, że wygląda to dość komicznie. Postapokaliptyczny świat pełen zombie i typ jadący przez niego na rowerze.
Faktycznie pojazdy są przełomem dla rozgrywki, bo otwierają zupełnie nowe możliwości. Ale jaka była moja mina, gdy dowiedziałem się, że rower to jest starter do pojazdów, bo aktualizacja 1.0, do której przejdziemy na końcu, dodała zupełnie nowe pojazdy. Motorynka i rower trafiły do 7 Days to Die dość późno, bo w ramach wersji Alpha 20, czyli w grudniu 2021 roku. Wcześniej poruszać można było się jedynie per pedes, czyli o własnych nogach. To musiały być naprawdę mroczne czasy. Ale wracając do dnia siódmego, wizytę u nowego handlarza postanowiłem przełożyć na jutro. Jest szansa, że ale postaram się to sprawdzić.
Nie dożyję kolejnego dnia.
Wieczór zdawał się ciągnąć w nieskończoność, a ja w mojej twierdzy wypatrywałem najeźdźców. Ja sam przeciwko umarłemu światu. Jestem gotów. Tak mi się wydaje. W sumie jestem? Nie do końca pamiętam, jak to wyglądało, kiedy dochodziłem do dnia siódmego te lata temu. A nawet jeśli bym pamiętał, to na nic mi taka wiedza, skoro 7 Days to Die zmieniło się przez te wszystkie lata tak bardzo. Odpieram drobniejsze fale zombiaków i czekam na tę finalną. Zaczyna się. Powietrze nabiera krwistego koloru, a na mnie rusza nawałnica trupów. Okazuje się, że koszenie kolejnych zombie nie jest jakoś specjalnie trudne, bo idą jak po sznurku przez mostek, który zbudowałem. Początkowo miałem obawy, czy okiennice, które stanowią główną przeszkodę dla zombie, w ogóle przetrwają, ale okazuje się, że umarlaki średnio lubią je atakować, więc naprawianie ich co parę minut w zupełności wystarczy. Co nie oznacza, że skupiona chmara nie byłaby w stanie rozwalić kawałka drewna. Wyzwanie za to leży gdzie indziej, w mikrozarządzaniu podczas najazdu. Ciągłe atakowanie zużywa energię, bardzo ważne jest więc regularne picie wody i krótka przerwa na posiłek. Przyda się też kawa, która daje nam boosta do regeneracji wytrzymałości albo inne wzmocnienia, na przykład sterydy. Tak, tutaj nie ma komisji antydopingowej. O tym wszystkim trzeba pomyśleć przed najazdem i zadbać o to, żeby wszystko mieć pod ręką. Wyglądało na to, że horda atakować będzie aż do samego świtu. To wyjątkowo długa noc. Ale udało mi się ją przetrwać i muszę powiedzieć, że to mega satysfakcjonujące. Ale po siódmym dniu gra się nie kończy. W istocie, co kolejne 7 dni napadają nas coraz silniejsze fale zombiaków. Pojawiają się nowi przeciwnicy, ale i my rozwijamy naszą postać, drzewko umiejętności, nasz arsenał. Montować można miny, automatyczne wieżyczki, wszelkiego rodzaju pułapki, do których zazwyczaj nie mamy dostępu w pierwszych 7 dniach. Droga do ich dotarcia potrafi być dość długa, chyba że precyzyjnie wiemy, co robimy. I to sprawia, że 7 Days to Die niesamowicie wciąga. Ma wielki potencjał do grania od nowa i od nowa, albo próby przetrwania jak najdłużej. Obie te drogi to niebezpieczne pochłaniacze czasu. Kiedy udało mi się przetrwać pierwsze 7 dni, ruszyłem na podbój innych biomów, które wymagają kolejnych przygotowań. Przykładowo w śnieżnym biomie dodatkowym wyzwaniem jest chłód, a więc i skompletowanie ciepłego ubioru, ale także znacznie silniejsi przeciwnicy.
Kombinacja obu tych rzeczy sprawia, że dałem ciała i wiedziałem, że przygotowania powinienem zacząć już wcześniej, bo każdy dzień, każda godzina się tutaj liczy. W końcu kolejna horda miała nadejść już za parę dni. I tutaj skończyła się moja przygoda przed wejściem wersji 1.0 i oczywiście założyłem nowego save'a, postanowiłem sprawdzić, co tam nowego i postanowiłem przeprowadzić moje pierwsze 7 dni jeszcze lepiej. To jest uzależniające, to bardzo uzależnia. Przy okazji sprawdzając, co do zaoferowania ma ten rzeźbiony przez ponad 10 lat kamień, jakim jest 7 Days to Die i czy wreszcie można je nazwać grą może nie tyle skończoną, co naprawdę mocno ukształtowaną. Kreatorowi postaci wreszcie bliżej do gry z drugiej dekady 2000 roku, a nie oldschoolowej wersji RuneScape'a. Wersja 1.0 może nie wywróciła gry do góry nogami, ale naprawdę ją dopieściła. Grafika została odświeżona, zmodyfikowano wygląd i dialogi handlarzy, pojawili się nowi przeciwnicy i związane z nimi obiekty na mapie, na przykład porzucone obozy, pojawiły się nowe przedmioty i związane z nimi bonusy, pojawiły się też wreszcie zupełnie nowe pojazdy, takie jak motocykl, samochód terenowy czy helikopter. To i wiele innych elementów sprawia, że 7 Days to Die na przestrzeni ponad 10 lat przeszło niesamowitą metamorfozę. Metamorfozę w symulator biegania po lesie z biegunką i złamaną ręką. Żartuję. A może wcale nie? <laughs> Być może to jest właśnie przepis na bardzo dobry survival. Czekajcie, bo ktoś puka do drzwi. To chyba kurier.